Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Bloons Tower Defense 6, w kolejnym materiale jak co sobotę z bossa. Na samym wstępie z góry dziękuję za każdą pozytywną ocenę oczywiście pod tym materiałem, także jak masz chwilę, wielkie dzięki jak zostawisz tego lajka. No i słuchajcie, my dzisiaj gramy ponownie tego najnowszego bossa, on pewnie będzie teraz przez cały miesiąc, tak mi się wydaje, że zazwyczaj tak jest, jak się pojawia jakiś nowy boss. No i dzisiaj mamy go wreszcie na jakiejś odrobinę trudniejszej mapie, ale wymyśliłem, jak sobie z nim fajnie poradzić. Mam nadzieję, że to zadziała tak, jak to sobie wyobrażam. Myślę, że nie ma co przedłużać. Szanujmy mój czas, szanujmy wasz czas i przejdźmy sobie do gry. Mogę wyglądać na trochę śpiącego, bo generalnie, no <laughs> znaczy jak nie trudno się domyślić, dopiero wstałem. Więc no, tak to jest. U mnie zawsze tak jest z tym sobotnim bossem, że wstaję i praktycznie od razu nagrywam. W ogóle myślałem ostatnio, że ja kupiłem wszystkie eventowe rzeczy halloweenowe, a tu się okazało, że zobaczcie, że custom avatar, że mamy jakieś nowe rzeczy. Przede wszystkim ten Bad BFB, czyli ten nietoperz BFB, to oczywiście sobie chcę także kupić. No i słuchajcie, bossik nie ma żadnych wymagań, nie ma żadnych modyfikatorów, ale jest na trudniejszej mapie. Jest na tej mapce Sulphur Springs i wymyśliłem coś mega spoko. W sensie, aż jestem z siebie dumny. Kliknijmy sobie New Game, bo generalnie wiecie, ten boss działa w ten sposób, bo oczywiście ja co sobie pierwsze co pomyślałem, to tak. Na tego bossa idealne będzie granie łodziami podwodnymi, nie? No wiadomo dlaczego. Dlatego, że łodzie podwodne mają zasięg innych wież, chociaż kurczę, wtedy muszę zboostować zasięg innych wież. Jak ulepszycie pod drugi górny tier, nie? Więc skoro łodzie podwodne będą miały zasięg innych wież, no to powiedzmy nie będę musiał się martwić tym, że ten boss mi jakoś ucieknie z zasięgu. Po prostu postawię, nie wiem, dużo dart małpek ulepszonych na dolny drugi tier, albo na może nawet trzeci, one mają wtedy spory zasięg. Nawet po tym, wiecie, nawet po tym jak boss trochę tego zasięgu zabierze, to dalej ten wynik, w sensie, no wiecie, dalej powinienem mieć tego zasięgu względnie sporo. Więc sobie pomyślałem, że spoko, ale potem dotarło do mnie, że boss jeszcze tworzy te skały wokół siebie. I to jest problem, bo jeżeli postawicie dart małpki i boss stworzy wokół siebie te skały, a wy gracie łodzią, postawmy sobie już łódź podwodną, a wy gracie łodzią podwodną i wygracie dart małpką, to dart małpka straci widoczność na bossa, bo skały będą jej zasłaniać. A jeżeli dart małpka straci widoczność na bossa, to łódź podwodna, jeżeli sama nie będzie miała zasięgu, tylko będzie ulepszona na drugi górny tier, to też straci ten zasięg. Więc pomyślałem, że trzeba po prostu postawić jakąś jednostkę, która widzi przez ściany. I taką jednostką jest, wydaje mi się, że... Czekajcie, który poziom... O, to, już pierwszy... Even Behind Cover. Wydaje mi się, że już pierwszy... Któryś z tych górnych tierów, nie pamiętam, ale chyba już nawet pierwszy górny tier maga jest w stanie widzieć przez ściany. Mag ma naprawdę fajny zasięg, więc wydaje mi się, że, no nie wiem, jak na to wpadłem, teraz właśnie jak patrzyłem na tą mapę i sobie od razu pomyślałem o łodziach podwodnych, to sobie pomyślałem, nie no, to jest genialne, ale nie wiem, czy tak będzie. <laughs> W sensie nie wiem, czy to jest faktycznie takie genialne, to myślę, że jeszcze będziemy się musieli przekonać. W ogóle fajnie dodali tutaj fajne akcenty halloweenowe. One nie wiem, czy jakoś bardzo pasują do tej mapy, bo to jest chyba jednak lawa, więc te dynie tak wiecie na...
Na tej zaschniętej lawie, no to trochę naciągane, nie? Ale już nie przyczepiajmy się wszystkiego, nie bądźmy, wiecie, niszczycielami dobrej zabawy. To jest tak, jak ktoś ogląda film science fiction i mówi, nie, to by nie było możliwe. No tak, no nie byłoby możliwe, bo to jest film science fiction, tak samo to jest gra, więc cieszmy się z halloweenowych akcencików. Ja powiem wam ogólnie, jestem bardzo, znaczy sporym fanem. Lubię halloweenowe eventy w grach. Uważam, że są bardzo klimatyczne, takie wiecie, mroczne i tak dalej. Bardzo lubię halloweenowe eventy w grach, więc tutaj również mega mi się podoba ten klimacik. No i co? Co my tutaj będziemy... Czekajcie, jeszcze lecimy sobie z kolejną farmą. No mówię, mega do mnie taki klimacik właśnie tak naprawdę bardzo mroczny w sumie przemawia. No i co? Na razie mamy jedną farmę 2.0.0, drugą dopiero co postawiliśmy. Łódka świetnie się sprawdza, jeżeli będziemy mieli jakikolwiek problem, wystarczy ulepszyć łódkę na pierwszy środkowy tier, ona również zacznie wtedy całkiem sporo nam tutaj pomagać. Łódź podwodna ogólnie jest fajna. Tak teraz w ogóle do mnie dotarło, że chyba... Czekajcie, czy na poprzedniej mapie, na której był boss, można było grać łódkami? Na której był ten boss? To była jakaś prosta mapka, można było grać, bo to było Four Circles, już pamiętam. Tydzień temu, a ja już zapomniałem. No widzicie, starość nie radość, słuchajcie. Tak na pewno mówią wasi rodzice, albo wy sami już tak mówicie swoim dzieciom i jest w tym dużo prawdy. <laughs> Oczywiście ja jeszcze powiedzmy takiej, <laughs> ja się trochę zgrywam, wiadomo, bo jeszcze takiej starości nie doświadczyłem, tak, mam 26 lat, no to chyba aż tak stary nie jestem, ale... No ale nie wiem co. <laughs> O czym ja mówię w ogóle, nie? O czym ja mówię? 22 rundy mamy, słuchajcie, do bossa. Ładnie farmimy. Tak naprawdę bardzo mało kasy wydałem na defensywę do tej pory. Nie wiem, czy nie chcę kupić łódki. Kupię chyba łódkę. Ulepszymy ją sobie pod zarabianie, dlaczego nie? Kupię łódkę, pewnie. Ulepszymy pod zarabianie, będzie widziała kamo. Myślę, że powinienem postawić inżyniera zamiast łódkę, tak w sumie. No ale dobra, trudno. Zaczniemy sobie od łódeczki. Ogólnie boss jest na poziomie trudności medium, to oznacza, że ceny są, wiecie, z poziomu trudności medium, więc ja zawsze mam taką, ciężko mi się to tłumaczy, bo ja mówię tak, boss na poziomie trudności normal, na poziomie trudności medium. <laughs> Tak dziwnie brzmi, no ale tak jest, nie? Ceny mamy z poziomu trudności medium, natomiast boss sam z siebie jest na poziomie trudności normal. Dobra, tam już poleciał jakiś camo balon. W sumie nie wiem, dlaczego ja się przejmuję jakkolwiek balonami z kamuflażem, w momencie, w którym tak naprawdę jestem w stanie... No właśnie, w momencie, w którym tak naprawdę jestem w stanie po prostu zdejmować camo łódką, więc nie wiem, dlaczego się przejąłem jakkolwiek <laughs> balonami z kamuflażem. Myślę, że tak, dobrze by było... Alchemik też widzi przez przeszkody.
Czy mi się wydaje? Zaraz sprawdzimy. Wydaje mi się, że też widzi przez przeszkody. Spoko, to będzie idealny tutaj na początek. Właśnie, postawimy go sobie w tym miejscu. No i zaraz gdzieś tam myślę, że inżynierem jak najbardziej. Bloon Trap jest bardzo ważną umiejętnością, pamiętajcie o tym, bo dzięki temu każdy balon, jaki wpada do Bloon Trapa, za każdy balon otrzymujecie dwa razy tyle golda, więc co dostalibyście normalnie. Nie wiem, gdzie postawić tę farmę, żeby to miało sens. No dobra, postawimy tu, bo tu chcę mieć na Monkey Village miejsce. No tak ledwo to miejsce zrobiłem. Ty, ile kasy ja mam teraz? O, może tu bym dwie farmy nawet wcisnął. No, ale czy wejdzie tu Monkey Village teraz? Wejdzie. Perfekcyjnie. Perfekcyjnie. Dobra, żadnej z tych farm nie sprzedaję. Tutaj już nic nie ruszam. <laughs> Idziemy pod Bloon Trapa. Każdy balon, jaki wpada do Bloon Trapa, no nie wiem, czy to finalnie powiedziałem, ja czasami tak mam, zaczynam coś mówić i niestety tego nie kończę. To jest w ogóle bardzo, bardzo mnie to denerwuje. <laughs> Was chyba mniej niż mnie, ale mnie to bardzo denerwuje. W każdym razie Bloon Trap, każdy balon, jaki wpada, no mówię, jest wart dwa razy tyle golda, więc musimy... Więc Bloon Trap warto sobie postawić. To jest taki w sensie upgrade, który stawiałbym nawet przed pierwszym tierem bossa, zazwyczaj tak robię. Oczywiście na tego nowego bossa nie możemy grać sticky bombami, bo no, on oczywiście z siebie ten efekt zmywa, że tak to ujmę, właściwie to bardziej wypala, więc no, na nowego bossa sticky bombami sobie nie pogramy, natomiast nie szkodzi, wydaje mi się, że i tak elegancko to sobie ogarniemy. Mogę chyba nawet postawić już farm, w sensie Monkey Village. Zazwyczaj nie stawiam tak wcześnie, nie stawiam przed pierwszym tierem bossa, ale tutaj akurat mapka nie jest jakaś bardzo wymagająca, nie najgorzej farmimy, chociaż niby ta mapa nie jest taka super prosta. Ja nie wiem, ona jest na intermediate chyba, czy na beginner na pewno nie. A moim zdaniem, czy mogłaby być na beginner? No może nie, na beginner to trochę przesada, bo jednak jest tutaj... Czy ja wiem? No nie wiem, dla mnie ona jest w sumie dosyć prosta, bo tak naprawdę skupia się bardzo mocno na farmieniu tymi. W sensie na graniu łódkami, a łódki są mocne, więc tak naprawdę, no nie wiem. <laughs> Tak naprawdę nie ma tu większego problemu, nie? Bo tak jak mówię, no łódki są mocne, więc jeżeli coś się skupia tylko i wyłącznie na graniu łódkami, to dalej jest w miarę przystępne. Zagrajmy sobie overdrive'em na dzień dobry. O, a nie, nie ulepszyłem na hotshota. Dobra, to niech będzie. Overdrive'ik ładnie tutaj obija na początku. Niech będzie. No niestety, nie schłodzimy tego jakoś bardzo szybko, tego bosika. Pyk, mamy przegrzanie.
Okej, kamo balony robią mi tu rozróbę. Na szczęście w sumie ta łódka jest w stanie atakować kamo balony. O, czekajcie. Ty, że ona nie była przez chwilę w stanie atakować bossa? Chyba nie. Bo zasłoniły jej te skały. A to dziwne, bo teoretycznie chyba alchemik powinien być w stanie widzieć przez skały. Ale może mi się wydaje. Czekajcie, teraz muszę zobaczyć, bo to po zasięgu będzie widać. No, teraz. Co tu się dzieje? Dlaczego ja... Okej, jest skała bez... Aha, dobra, rozumiem. Jest skała bezpośrednio przed łódką, więc nie atakujemy naszym głównym atakiem, tymi takimi, wiecie, dwoma działkami, ale dalej atakujemy moździerzem, bo moździerz ma zasięg, bo alchemik ma zasięg na bossa. W sensie ten pocisk balistyczny ma zasięg. Okej, rozumiem. Ciekawe, w sensie, no trochę miałem takie, co się dzieje, ale już chyba czaję. Chyba czaję. Bo wiecie, no jakby naszej łódce da się przysłonić zasięg, tak? Na ten jej główny, podstawowy atak, tak? Ona musi mieć, jakby nie może mieć nic przed sobą, żeby atakować. Natomiast w przypadku tego ataku, tego pocisku balistycznego, wtedy jeżeli macie na coś zasięg, to nawet jeżeli to jest za przeszkodą, to i tak to nie ma żadnego znaczenia. Więc to jest całkiem, całkiem spoko. Myślę, czy nie kupić i chyba to zrobię. Kupimy sobie skilla, bo wydaje mi się, że skill bardzo ładnie mi tego bossa wykliruje, że tak to ujmę. Zaraz sobie zobaczymy, ale wydaje mi się, że to naprawdę ładnie pójdzie. Po prostu muszę chwilkę poczekać. Boss będzie robił całe jedno kółko, więc naprawdę czasu mamy co niemiara. I teraz jakbym zagrał skillem. Ja jestem w stanie mu w ogóle zadać obrażenia teraz? Aha, wypalił sobie... Nie, co się stało? Skill mi się odnowił. Zobaczcie, skill od razu zbija do kolejnej czaszki. W sumie spoko. W sumie spoko. Bardziej bym się martwił teraz o jakieś zwykłe rushe. Sprzedajmy w ogóle tego tak shootera. Spoko. To fajne w sumie, na pierwszy tier, no tylko skill do łodzi tak naprawdę, no wiecie, to nie jest jakaś bardzo, bardzo tani upgrade, więc to też trzeba mieć z tyłu głowy, że no do najtańszych upgrade'ów to na pewno ten upgrade się nie zalicza. Weźmy Deconstruction tutaj, ponieważ leci sterowiec. Ładnie wszystko do Bloontrapa. Czwarty tier, proszę bardzo. Skillem ładnie wykończyliśmy bossa. Sprzedajemy tę łódkę, dostawiamy inną. Tym razem już nie pod skilla. Postawmy jakąś taką, żeby po prostu pomagała mi ze zwykłymi rushami. Zagrajmy triple dartsy, w sensie nie triple dartsy, tylko te triple gunsy, tak to się nazywa. To jest całkiem mocny upgrade. No i tak mówię, jesteśmy w stanie bić camo. Dobra, nie wiem czy...
Dobra, potrzebowałem tego odpalić, żeby tamten dół sklirować. Nie wiem, czy widzieliście, ale no byłoby dosyć ciężko, nie? Byłoby dosyć ciężko. No ja i tak chyba chcę postawić po prostu zdejmowanie camo tutaj, więc zróbmy to. Postawmy reaktor, niech on też, wiecie, zadaje jakieś obrażenia. Także to już nawet też chodzi o to, żeby sobie jakoś radzić z tymi grupami balonów. Wydaje mi się w ogóle, że na elitarny poziom, w sensie na normalny drugi tier możemy zagrać tak samo jak na pierwszy. <laughs> Bez kitu, że skille tej łodzi. Wydaje mi się, że na normalnym poziomie trudności, w sumie jestem ciekaw, ale wydaje mi się, że na normalnym poziomie trudności skill tej łodzi też zbije jedną czaszkę na drugim tierze. Ale nie wiem, jestem ciekaw. Oczywiście no, ten skill jest dosyć drogi, tak? Wydaje mi się, że dużo lepiej byłoby się skusić na przykład na Elite Defendera, który ma zasięg... No nie, bo boss czasami wypuszcza te kamienie, a o tym stale zapominam, więc Elite Defender faktycznie ma zasięg na całą mapę, no ale boss, tak jak mówię, czasem wypuszcza te kamienie. Co jest oczywiście pewną przeszkodą. Nie wiem, czy tutaj na przykład nie lepiej by było też tak zone'em zagrać. No w sumie to nie wiem. Na pewno chciałem postawić coś, co może by schładzało bossa na początku. Farmimy nie najgorzej. Wiadomo, można lepiej. Można lepiej, można gorzej, ale my nie farmimy najgorzej, to jest najważniejsze. Weźmy sobie Snowstorma. Wydaje mi się, że to naprawdę fajnie schładza nam bocika. No i zaraz co? Zaraz polecimy. W sumie to już powinienem kupić skilla, bo no one mają jakiś czas odnowienia. Więc myślę, że dobrze byłoby to ogarnąć. O, przy okazji mamy skrócony czas odnowienia, bo mamy reaktor. Fajne. No, widzicie, prawie cała czaszka. Postawię trzy takie skille. Oczywiście to jest trochę przerost formy nad treścią dalej, bo te skille są dosyć drogie. To nie jest tak, że mamy je za free, ale jednak, no wydaje mi się, że dajemy radę. Bardziej bym się martwił, czy my sobie poradzimy z 63. rundą na przykład. Proszę bardzo, pyk. W sumie na 63. rundę mogę zagrać... A, okej. Odpaliłem skilla i to zbiło tylko do czaszki, nie zbiło dalej. Myślałem, że trochę dalej jeszcze zbije. Mogę zagrać skillem do Ice Małpki, jak najbardziej, w razie czego. Zresztą widzę, że póki co nie ma potrzeby <laughs> robić cokolwiek, więc elegancko. I to nawet szybciutko sobie z tym bossem poradzimy teraz, więc to też fajnie. Że wiecie, że nie jest tak, że bijemy tego bossa nie wiadomo ile, tylko faktycznie teraz całkiem, całkiem szybciutko. Dobra, gramy tutaj. Pyk, Monkey Village. Ulepszamy sobie. No i super. Cyk. Lecimy ze skillem.
I lecimy ze skillem. I zaraz na dobitkę jeszcze. Ostatni skillek. O, lecą te BFB. Fajny jest ten skin nietoperzowy. Jest taki trochę niedorzeczny, bym powiedział. Wydaje się taki trochę nie na miejscu. W sensie po prostu jakby trochę nie pasował do gry, do tej gry, ale mi się podoba. W sensie uważam, że jest spoko. Dobra, postawiliśmy Monkey Police i teraz największe pytanie. Oczywiście wiedziałem, że tak będzie, że nie zmieszczę farmy z powrotem w to miejsce, gdzie była. No zobaczcie. Nie. Dobra, robię... Nie, no nie mogę zrobić takiej fuszerki, bo to jednak jest Monkey Police. I tak zrobiłem fuszerkę. O, o, o! O, widziałem. Dobra, tutaj. Niech będzie. Postawmy też farmera na górze, bo wy już na pewno nie możecie wytrzymać. <laughs> Zawsze piszecie: Filip, zbieraj, zbieraj te banany, <laughs> bo nie możecie na to patrzeć. <laughs> No zbieram, zbieram. <laughs> Staram się. Dobra, w ogóle szybko się uwinęliśmy z tym drugim tierem, więc mamy sporo czasu. Ja po prostu farmię. Nic więcej tutaj się nie będzie działo, po prostu sobie farmię w tym momencie. Mógłbym dostawić jeszcze tu może Monkey Village, o właśnie. W ten sposób. I po prostu dostałem farmę, nic więcej nie robię. Na razie nie wiem jeszcze, czym będziemy grali na kolejny tier. Jeszcze tego nie wymyśliłem. Cały czas nic nie dostawiałem. A chyba alchemika dostawiłem w trakcie tego cięcia. Zobaczcie, jak to u mnie wygląda. No wygląda... Nic nie muszę już robić, tak w sumie, jeśli chodzi o farmy. Poeksperymentowałbym i chciałbym chyba z tym tierem spróbować wygrać przy użyciu Spike Factory, przy użyciu piątego tieru. Zobaczymy w ogóle, czy to się uda. Chyba nie, chyba to będzie za mało. No ale zobaczymy, a może siądzie. <laughs> Nie mam pojęcia. Ale chyba to będzie za mało. Zagramy więc pewnie tym piątym tierem, może jakimś Elite Defenderem. No najwygodniej byłoby pewnie zagrać Madem, a najwygodniej byłoby zagrać latającą fortecą. Podejrzewam, że latająca forteca będzie najlepsza na ten tier. W sumie no mógłbym zagrać latającą fortecą, w sensie to by miało najwięcej sensu. Ale nie wiem, czy chcę. Czy nie chcę spróbować tego czwartego tieru najpierw. Znaczy piątego tieru, Spike Storma. Proszę bardzo, zobaczcie, jak to ładnie śmiga. <laughs> Zagrajmy tu w ogóle Absolute Zero. Zagramy sobie tutaj piątym tierem na dzień dobry. Już żadne balony nie wpadają mi do Bloon Trapa. Wszystko rozwalam zanim doleci do Bloon Trapa. No cóż. <laughs> No cóż. W ogóle będę chciał zbudować paragon do łodzi podwodnej. Właśnie podjąłem taką decyzję. Paragon do łodzi podwodnej na tej mapie to jest właśnie to, co chcę zrobić. Zobaczmy, jak to idzie. Skill w ogóle dalej robi całkiem sporo. No nie na tyle, żebym już samym skillem to ugrał, ale no dalej robi całkiem sporo. Sprzedałem tę łódkę pod zarabianie, bo na razie ona mi tutaj jest średnio potrzebna, a zabiera mi po prostu miejsce, którego i tak z tego co widzę wcale nie ma tutaj tak dużo. No nic, będziemy musieli No, dołożymy dużo kasy suwakiem i tyle. I będzie git. <laughs> Będzie git! Dołożymy sobie dużo kaski suwakiem. Proszę bardzo, ulepszam tutaj na Energizer. Dzięki temu nasz... Chyba to jeszcze bardziej skraca czas odnowienia umiejętności. Czy ja to przejdę? Okej, ja to przejdę w taki sposób. Spoko. <laughs> To jest naprawdę... Znaczy, czy to jest budżetowa forma? No na elitarnym Paragonie trzeci tier normalnie... Znaczy na elitarnym bossie trzeci tier normalnie pokonujemy Paragonem. No nie, no to nie jest taka budżetowa forma, bo ten czwarty, znaczy ten piąty tier kosztuje około 50 tysięcy. Tu kupiłem 3 skille, plus mamy jeszcze piąte tiery tam. Więc tak naprawdę wydałem około 100 tysięcy, więc w sumie mógłbym równie dobrze zbudować jakiś taki, no nie no, budżetowy Paragon do Dart Małpki kosztowałby mnie mimo wszystko z 250 tysięcy, bo Paragon kosztuje niby 50 tysięcy, znaczy 150 tysięcy, ale trzeba kupić jeszcze wszystkie piąte tiery po drodze, nie? Więc to też w sumie swoje kosztuje. No nic, ja w ogóle mogę kupić już Paragon do łódki i wydaje mi się, że to wystarczy, nie? No ale zobaczymy, zobaczymy. Na razie nic nie robię. Wydaje mi się w ogóle, że chcę też sprzedać tego alchemika pod zarabianie i postawić tutaj Super Brittle. Żeby, wiecie, żebym zadawał większy damage, żebym szybciej sobie radził z tymi wszystkimi rushami. Zobaczcie, jak to teraz leci, nie? Leci przecudownie. <laughs> Leci przecudownie. Ładnie niech sobie wbijają te statki przebicia. Będziemy mieli też fajny poziom paragonu. Czekamy na kolejny tier. Pojawił się kolejny boss. Ja sobie YouTubka oglądam na drugim ekranie, a tu już kolejny bossik. Dobra, oczywiście lecimy z Paragonem i oczywiście dokładam do niego maksa kasy, nie? Nie bawimy się. Tyle kasy, ile mam, tyle dokładam. <laughs> 56 poziom. Ja myślę, że to wystarczy. Patrzcie w ogóle. Nie mogę nagrzać bossa. Perfekcyjnie. Wydaje mi się, że ta Ice Małpka to jest najlepsze, co może być na tego bossa. Ta Ice Małpka. Ona jakoś strasznie go, zobaczcie, no nie jestem w stanie go przegrzać. On oczywiście teraz się przegrzał, bo on wraz z wbiciem każdej czaszki trochę wbija tego paska, więc wydaje mi się, że ogólnie nie da się zrobić tak, żeby on się ani razu nie przegrzał, bo po prostu, no jakby nawet na normalnym poziomie trudności, jeżeli w każdą czaszkę, no jakby aktywujemy, a musimy każdą czaszkę aktywować, żeby przejść bossa, to on wtedy Zagram sobie w ten sposób, ustawimy sobie na strong, dlaczego nie, debuffera. To jest debuffer bardziej pod to, żeby rundy szybciej przeskakiwały dla mnie. W ogóle ten paragon mogę zostawić. Naprawdę niczym się chyba nie muszę przejmować. Wydaje mi się, że powinniśmy sobie poradzić. No, także o czymś klasycznie mówiłem i o czymś zapomniałem. No chodzi mi o to, że zawsze raz musi się przegrzać, ale tak widzę, powiem wam, że jak jest ta Ice Małpka, to Absolute Zero, to on praktycznie w ogóle jak go atakuje, przynajmniej tym paragonem, który w sumie atakuje dosyć szybko, to w ogóle nie dostaje praktycznie tego nie podskakuje mu ten pasek przegrzania, tylko on podskakuje przy wbiciu czaszki. Więc ciekawie, ciekawie. Rundka do bossa, nic nie dostawiam. Moim zdaniem nie ma potrzeby, poradziliśmy sobie świetnie poprzednim razem, tym razem chyba też idzie nie najgorzej. Zaraz zobaczymy, jak to będzie z...
W ogóle co to za te X-y na bossie? O co tu chodzi? <laughs> Zobaczcie, w ogóle go nie nagrzewam, w ogóle. Teraz dotrę do czaszki, pyk. No może trochę go tam podgrzałem, ale tak to... No. Super jest w ogóle to, że ten paragon... A ja wiem, te X-y to on z siebie chyba zdejmuje ten atak? Czy to jest ten efekt tego snajpera? Czekajcie. No, to się pokazuje za każdym razem, jak snajper zaatakuje bossa, ale te X-y chyba sugerują, że ten debuff nie działa? Nie wiem, czy to jest taki, wiecie... Czy to jest takie wizualne potwierdzenie? <laughs> Ciężko stwierdzić tak naprawdę. Wiem natomiast, że no ile? 3 rundy na razie minęły. A my tego bossa pokonujemy paragonem, który zbudowałem w ogóle, wiecie, przed czwartym tierem i w dodatku skończyłem grę mając 1 500 000 golda, także ta mapa, ten boss jest na pewno dosyć prosty. Nie wiem jak z elitarnym poziomem trudności, to może być trochę trudniejsze tutaj, bo to nie jest taka mapa, która jakoś super sprawdza się z tack shooterem, no może początek i sam koniec tej mapy, tak, tam mamy te dwie takie wysepki, no to może, a tack shooter jest naprawdę, czyli tu i tu, a tack shooter jest naprawdę mocny na tego bossa, więc zastanawiam się na elitarnym poziomie trudności, czym zagram na pierwszy tier. Czy też skillem łódki? Może skillem łódki zagram, tak samo jak tutaj zagrałem. To może nie być takie głupie, bo na pierwszym tierze zakładam, że boss będzie miał tyle, co normalny boss na drugim, a drugi tier na normalnym bossie też przeszedłem skillem łódki, więc może tak zagramy, zobaczymy, zobaczymy. Ode mnie w każdym razie to tyle. Słuchajcie, ja wam życzę miłego dnia i zapomniałem sobie kod zareklamować. Wszystko do nagrania na nowo. Nie no, oczywiście nie będę nagrywał na nowo, natomiast jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to jeżeli robisz jakieś zakupy w sklepie Bloons Tower Defense 6 albo Bloons Tower Defense Battles 2, wielkie dzięki za wpisanie mojego kodu. Mój kod twórcy to OJC, w ten sposób mnie wspieracie, także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. Wam życzę miłego dnia, tak jak już to mówiłem, trzymajcie ciepło, udanego weekendu, cześć!